Witam wszystkich. Wczoraj o 19 pojawił się content, a w nim Neymar Jr., czyli SBC, flashback konkretnie, które już tam wyciekło parę dni wcześniej, że będzie, ale jeszcze do końca nie było wiadomo, czy na pozycji napastnika, czy na pozycji lewego skrzydłowego. I też zastanawiano się, ile będzie miał gwiazdek słabszej nogi, czy to będą 4 czy 5. Okazało się, że Neymar jest na skrzydle i ma 4 gwiazdki słabszej nogi, także jest troszeczkę słabszą kartą pod tym względem, <laughs> tylko pod tym względem odnośnie jego karty złotej, gdzie ma 5 na 5, ale mimo wszystko tak, jego flashback ma troszeczkę więcej tempa. Karta złota ma 91, tutaj jest 95, także widać dosyć duży skok, jeśli chodzi o to tempo. Jeśli chodzi o strzelanie, tutaj aż tak wielkiej różnicy nie ma, jest troszeczkę większa siła strzału i tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś kolosalnej różnicy. W podaniach no jest troszeczkę słabiej, jego złota karta ma troszeczkę wyższą statystykę. Za to dribbling mniej więcej również na podobnym poziomie, oprócz opanowania i równowagi. Tutaj równowaga akurat poszła w górę, a opanowanie poszło w dół. Na złotej karcie ma bodajże 93 czy 90, jakoś tak, ponad 90. Także to opanowanie bardzo się przydaje w takich stykowych sytuacjach, gdzie chcemy oddać strzał, na przykład kiedy obrońca tam nas pociąga za koszulkę, czy tam próbuje nas powstrzymać, to to opanowanie sprawia, że te nasze strzały mimo tam tego przeszkadzania, no jednak są bardziej skuteczne. Tak samo oczywiście też podania. No i też ostatnia rzecz, jaką warto wspomnieć, to wytrzymałość. Tutaj jest znacznie wyższa niż na złotej karcie, tam ma bodajże 81, no tutaj mamy 90, także jest dosyć, dosyć, dosyć wysoka ta wytrzymałość jak na skrzydłowego, także praktycznie cały mecz można nim rozegrać bez konieczności zmiany. Jeżeli chodzi o cechy, to ma praktycznie to samo co na złotej, czyli strzał fałszem, dryg, to są takie rzeczy, które się no, rzucają w oczy. Podatny na kontuzję, no to wiadomo, to jest Neymar, no jest <laughs> cały czas kontuzjowany, także tutaj akurat się nic też nie zmieniło. I co, czy się opłaca tą kartę robić? Moim zdaniem się opłaca. Dwa składy, 85 i 86, dwa informy. I zgranie 60-65 to nie jest jakoś tam trudno. No jedynie trzeba mieć wysoko ocenione karty, dwa składy, także nie jest to jakoś dużo. Na tą chwilę kosztują 250 tysięcy złotych, jeżeli, znaczy monet, jeżeli <laughs> mielibyśmy go robić jakby od zera, nie mając żadnych kart w klubie i wszystkie mielibyśmy kupić z rynku. Także 250 tysięcy Nie jest to dużo, biorąc pod uwagę, że Neymar jeszcze zanim wyszedł tutaj w SBC kosztował około 400 tysięcy, jeżeli chodzi o złotą kartę. No w tej chwili ta złota karta spadła tak nisko, że bodajże chyba po 200 chodzi, także <laughs> ten flashback jest teraz droższy niż złota karta, co oznacza, że chyba jednak przypadło do gustu to SBC ludziom i je robią. Także myślę, że warto się na niego skusić. Jest na niego 14 dni. Jest 14 dni na jego zrobienie, także tutaj jest sporo czasu, żeby spokojnie sobie zebrać te karty, które są potrzebne do zrobienia tego SBC. Jedyny właśnie ten minus, że jest na lewym skrzydle. Tutaj u mnie na przykład w moim przypadku, jak pewnie w wielu przypadkach innych graczy, tych lewoskrzydłowych jest sporo. Ja tutaj mam Viniego, mam jeszcze Carrasco na zmianę, mam też Insigne, który też jest świetny moim zdaniem. No, na tą chwilę gra, wchodzi z ławki, ale co wejdzie, to praktycznie robi jakieś zamieszanie, czy to strzeli bramkę, czy tam asystuje, czy przynajmniej tam zrobi jakoś tam, nie wiem, uwolni się na wolne pole i dogra. Także tych lewoskrzydłowych jest sporo. Vini jest takim najbardziej, takim największym odpowiednikiem Neymara, zwłaszcza tego flashback, bo też ma 5 gwiazdek sztuczek, 4 słabszej nogi, jest troszeczkę szybszy i to wszystko praktycznie, bo reszta jest bardzo podobna, fizyczne ma troszeczkę statystyki troszeczkę lepsze, więcej siły, więcej agresji, ale tak naprawdę porusza się podobnie co Neymar, aczkolwiek jednak zawsze preferowane są ci gracze tacy właśnie jak Neymar, czy Ronaldo, czy Messi w różnych wersjach, nawet w tych teoretycznie słabszych. Mają one swoją sylwetkę, swoje animacje, swoje indywidualne jakieś tam sposoby poruszania, strzelania, driblingu, niektóre sztuczki, na przykład Neymar i Rainbow to jest jego jakby, no nikt tak nie robi Rainbowa jak Neymar, który po prostu staje w miejscu i dwoma nogami przerzuca sobie tą piłkę nad głową. Świetnie to wygląda. Także no takie smaczki jednak powodują, że jednak takimi kartami jak właśnie Neymar, czy Ronaldo, czy Messi, czy Mbappe, nawet w wersjach tych flashbackowych, jakichś tam słabszych niż te nawet złote karty, no jednak gra się troszeczkę inaczej i lepiej moim zdaniem, dlatego tego Neymara myślę, że jak już go zrobię, to wstawię za Viniego, albo postaram się może tak zrobić, żeby któryś z nich grał na niepełnym zgraniu, żeby grali obaj. Myślę, że coś tutaj sobie wykombinuję takiego, żeby to jakoś ich tutaj zmieścić. Tego Vlahowicza i Elmasa pewnie też pozmieniam, wymienię ich na kogoś z Ligi Francuskiej, żeby właśnie ten Neymar miał więcej zgrania.
I tak to sobie poukładam, żeby no jeden z nich na pewno nie będzie miał full zgrania, obydwaj są na lewym skrzydle. Dlatego <laughs> jest to trochę ciężkie do zrobienia, żeby każdy miał full zgrania, ale myślę, że tacy gracze jak Vini czy Neymar nawet na 6 czy 7 zgrania, myślę, że spokojnie dadzą radę. Tutaj nie będzie to jakoś tam powodowało, że nagle stracą <laughs> swoje umiejętności i będą grać jakiś piach. U mnie Kevin De Bruyne gra cały czas na 6 czy tam 7 zgrania i jest po prostu koksem, bo jest po prostu świetnym zawodnikiem i nawet na niepełnym zgraniu sobie radzi. Jeżeli chodzi o mój skład, tutaj ostatnie zmiany, to zrobiłem sobie tego Salibę. Praktycznie wszystkie karty miałem też niewymienne w klubie, więc doszedłem do wniosku, że przyda mi się chociaż taki jeden wysoki obrońca, coś a la Varane, którego nie robiłem, bo jest moim zdaniem jednak za drogi, mimo tego, że ma no, szybkość tam tempo 89 i świetne statystyki, jeśli chodzi o obronę czy fizyczność, to jednak milion monet. No wolę zrobić za te karty, czy tam za tą kasę 3 czy tam 4 inne karty, w tym właśnie tego Salibę. Świetnie się łączy z resztą moich zawodników z Ligi Francuskiej, także myślę, że na jakiś czas będzie chłopak sobie tutaj ze mną śmigał razem z Kozą na tą chwilę, a może Kozę też wymienimy za jakiś czas na kogoś innego, bo jeszcze są przecieki, że z Ligi Francuskiej będzie kilku zawodników <laughs> podczas tego eventu Future Stars, także tutaj pewnie będzie możliwość sobie go wymienić na kogoś innego, bo już tą Kozą zagrałem 250 spotkań. Nie jest zły, jest po prostu szybki, ale momentami gdzieś tak czuję, że no jednak wypadałoby przetestować też kogoś innego. No zobaczymy, zobaczymy. Póki co tak wygląda mój skład. Ligę weekendową będzie trzeba znowu zagrać. No, na chwilę obecną muszę jeszcze eliminację dokończyć, ale przede wszystkim najpierw chciałbym zagrać sobie tutaj Rivalsy, żeby zwyciężyć 7 razy i odebrać nagrody w czwartek jakieś konkretniejsze, a nie tylko takie zwykłe. Także mam nadzieję, że w tym tygodniu już te mecze w drugiej lidze nie będą aż takie wymagające i ta część graczy, którzy byli w elicie wcześniej, już do tej elity wróciła, albo przynajmniej są w pierwszej lidze. A ja sobie tutaj spokojnie wbiję te 7 zwycięstw w ciągu tych 3 dni. Dzisiaj jest poniedziałek, także mam poniedziałek, wtorek i środę, żeby te 7 zwycięstw uzyskać. A potem zrobię eliminację i możliwe, że jeszcze zdążę zagrać kilka meczy, aby zdobyć Zdobyć tych graczy, którzy się pojawili też w wyzwaniach, ci Chukwueze oraz Guri z Ligi Francuskiej, Chukwueze z Ligi Hiszpańskiej. Nie jest trudno zdobyć tych zawodników, wystarczy około 10 spotkań. W 10 spotkaniach strzelić bramkę, tutaj są jakieś tam 4 asysty podaniami prostopadłymi i strzelić pomocnikiem gol, a strzałem finezyjnym to też nie jest jakieś wielkie wyzwanie. Tutaj trzeba za Guriego trzeba strzelić gola spoza pola karnego, tutaj 3 asysty Francuzami, tu 4 mecze wygrać, strzelić gola piłkarzami z Ligue 1 w 10 różnych meczach, no to jest to samo co w tamtym drugim wyzwaniu. I tak naprawdę te wyzwania robi się bardzo szybko, bo ludzie często po jednej bramce po prostu wychodzą z meczu i te zwycięstwa można wbić bardzo, bardzo szybko. No cóż, także jeżeli chodzi jeszcze raz o Neymara, wracając do niego, <clears throat> bardzo polecam tą kartę, jest świetnym zawodnikiem, można się nim pobawić, ma 5 gwiazdek sztuczek, także wszystkie sztuczki nim wykonamy, ma swoje tam własne animacje, także niektóre sztuczki wyglądają troszeczkę inaczej. Bardzo polecam, naprawdę, jeżeli ktoś lubi się pobawić kartami właśnie z zawodnikami z 5 gwiazdkami sztuczek, no to Neymar jest chyba najlepszą opcją pod tym względem. No i oczywiście linki, tak, jest Brazylijczykiem z ligi francuskiej, <laughs> a wiadomo, ta liga jest bardzo mocno tutaj promowana przez EA, jest sporo zawodników z samej Francji, ale nie tylko oczywiście z Ligue 1, ale masa Francuzów i też z Ligue 1, także Neymar jest bardzo łatwo połączyć, wystarczy właśnie jakiś tam jeden zawodnik czy dwóch z Ligi Francuskiej, tak jak na przykład Mbappe, czy tak jak część graczy, jeżeli zrobiliście Lucasa Paquetę, no to też ma silne połączenie z Neymarem. No i masa zawodników z PSG, czy nawet Kimpembe, chociaż z Kimpembe będzie było ciężko może połączyć, ale tych zawodników z PSG no jest cała masa, już nie wspominając oczywiście o Messi, czy tam Di Marii, czy innych rzeczach. No jest tego dużo. No dobra, na dziś to tyle, dzięki, do usłyszenia.